Droga Rybko, to są karty, które przygotowałam dla Ciebie na czas czwartek, piątek, karta po lewej, sobota, niedziela, karta po prawej. No i karta po lewej, czyli karta śmierci, wypadła mi podczas tasowania. Po prostu się pchała i jest. Karta jest ciężka, no bo śmierć może nam się kojarzyć z fizycznym odejściem, z zakończeniem definitywnym. Natomiast spójrzcie, jest tu co prawda rycerz, właściwie śmierć, tak, na koniu, upersonifikowana w stroju rycerza, ale tak, koń jest biały. I spójrzcie na ten cmentarz. Pomiędzy tymi pożółkłymi trawami widzimy takie piękne niebieskie krople wody. A wiadomo, że woda to nowe życie. Tylko tutaj może chodzić o to, że potrzebujesz zobaczyć, co w twoim życiu już nie pracuje dla ciebie. Może to dotyczyć jakiejś relacji, może się dotyczyć jakiejś współpracy, jakiegoś obszaru w twoim życiu, który ci przysparza więcej trosk czy też strat niż zysków, niekoniecznie pieniężnych. I może też tak być, droga rybko, że już cię łapie energia pierwszej kwadry księżyca, to będzie od dwudziestego siódmego grudnia przez około tydzień. Ja zrobię czytanie po świętach na pierwszą kwadrę, zobaczymy, co tam wtedy w energiach dla ciebie wyjdzie. Ale to jest taka karta robienia też porządków, karta śmierci. No bo musimy czasami coś uporządkować, żeby wejść w jakieś nowe. No a karta po prawej, dziewiątka kielichów, jest kartą wylosowaną dla Ciebie z przełożenia na sobotę i na niedzielę świąteczną. Wiesz, rybko, to jest karta, która nas nawołuje na pewno do tego, żeby nie zjeść za dużo, bo ten mieszczanin widzimy tak, może ta szata go trochę tak nie za szczuplutko pokazuje, ale nie przejadaj się w te święta, bo będziesz cierpieć, a po co nam to? Um, no i to jest karta, która nas nawołuje do bycia dobrodusznym i takim chcącym się podzielić, bo ten mieszczanin nie bardzo się chce dzielić tym pysznym napojem z tymi dzieciakami, które widzimy za tym kontuarem, że tak się tęsknie wpatrują w ten wlewany do tych kielichów płyn. Więc pracuj nad tym, żeby być sprawiedliwy, sprawiedliwa, dobroduszny, dobroduszna, żeby może trochę przez palce patrzeć na wady ludzi wokół ciebie, żeby może zbyt surowo nie osądzać, żeby też być dla siebie dobrym, dobrą. Nawet jeśli tam jakieś tam trzy kilo przybędzie, to żeby się może tak nie kajać za to, bo święta to wiadomo, że jest czas siedzenia, gadania i jedzenia. Więc droga rybko, życzę Ci wszystkiego, co dla Ciebie najlepsze na te święta. Pozdrawiam.